Jest to wystawa prezentująca trójkę wrocławskich artystów. Jednym z nich jest Przemek Piwowar, drugim Kinga Bartosik, a trzecim Rafał Warzecha. Jest to trzech artystów, którzy używają sztuki portretu fotograficznego i bardzo dobrze się w nim sprawdzają. Kinga Bartosik pracuje fotograficznie i tworzy w konwencji fashion. I modelki często są właśnie w plenerowych ujęciach fotografowane. Zdjęcia są bardzo sensualne. Co ciekawe, wybrałem na wystawę właśnie serię zdjęć, żeby pokazać pewien niepokój panujący na twarzach tych modelek.
Mój styl jest dosyć nietypowy pod tym względem, że robiąc zdjęcia nigdy nie chcę, żeby model się uśmiechał. I zawsze raczej staram się uchwycić moment, jak model nie zwraca uwagi na to, że robię zdjęcie, że on nie wie, w którym momencie ja naciskam spust migawki. Stąd też często po prostu na zdjęciach osoby nie patrzą bezpośrednio w obiektyw albo mają ten wzrok nieco zaniepokojony. Wolę pracować w czerni i bieli zdecydowanie, bo wolę się po prostu skupić na tym, co przedstawia fotografia, niż na kolorach, które mogą nieco rozproszyć. Przy każdym z tych projektów w zasadzie wizja była założona moja od razu, czyli dokładnie wiedziałam, jakie zdjęcia chcę wykonać, aczkolwiek znalezienie odpowiedniej modelki czy modela, bo to też jest poniekąd wyzwanie, jest dosyć czasochłonne. Nie każda osoba się zgadza na konkretne terminy, konkretne warunki pogodowe, tym bardziej, że ja zazwyczaj pracuję w plenerze, przy świetle zastanym, więc często gęsto jest to godzina siódma, ósma rano, czasami jest to godzina osiemnasta wieczorem zimą. Nie każdemu to odpowiada, nie każdy chce pracować w takich warunkach, ale zawsze jednak pomysł jest, że tak powiem, z mojej głowy. Stąd też, żeby powstało zdjęcie, szukam odpowiedniej modelki. To nie jest tak, że pierwsza, która się faktycznie zgodzi, jest wybierana, tylko raczej jest to proces dosyć czasochłonny.
Rafał Warzecha jest to artysta z Akademii Sztuk Pięknych. Wybrałem jego serię fotografii z Castle Party w Bolkowie. Jest to taka specyficzna kolekcja, można powiedzieć, osób ze środowiska subkultury rocka gotyckiego. Są one, można powiedzieć, bardzo takie mistyczne, W klimacie bardzo noir.
Jeśli chodzi o te prace, które prezentuję na tej wystawie, pochodzą z cyklu Maski, który był realizowany podczas festiwalu Castle Party, który odbywa się w Bolkowie corocznie. I jadąc tam nie miałem jakiegoś konkretnego, większego zamysłu, poza tym, że chcę sportretować tych ludzi. Tutaj jest taka dosyć specyficzna maska tej subkultury rocka gotyckiego, ale my wszyscy, my wszyscy nosimy maskę i to nie z własnej woli, ale też z winy społeczeństwa, które na nas wymaga pewnych postaw, no to takie bardziej może szersze i filozoficzne. I tak samo tam, jak przyszedłem, to po prostu poprosiłem, żeby ci ludzie sami się zaprezentowali, żeby oni po prostu pokazali, kim są, co, co, co jest za tą maską po prostu, albo po, po co jest ta maska. Nie, nie wyjaśniałem tego tematu ma-, maski, raczej tylko mówiłem o tym, że klasyczne ujęcie, jaki jest zakres, proszę, proszę zaprezentować się. I y, co prawda zepchnęło mnie to troszeczkę do roli kopisty, bo naciskałem tylko spust tego aparatu, oczywiście kontrolując pozostałe parametry i później też w postprodukcji wydobywając właściwą jakość tego, y, tego obrazu, czy nadając mu y, charakter. I wtedy też odkryłem to, że jednak ta, ta maska, która tam, tam jest, ona może działać na, na kilka, na kilka sposobów i z jednej strony na przykład bardzo mocno obnaża prawdziwą naturę tego człowieka, bo też się z niektórymi zaprzyjaźniłem, rozmawiałem i poznałem ich i, i to, co widzę na, na, na fotografii, na tej masce, też jest w nich, ale też pokazywało, że ta maska jednak bardzo mocno odcina i jest ta strefa właśnie oni, maska i to, co my widzimy. Więc no, z jednej strony jeszcze potęguje to ukrycie, z drugiej strony bardzo mocno obnaża, co, co chcą ludzie, ludzie yy, ukryć.
Trzecią osobą jest Przemek Piwowar. Jest to członek Związku Polskich Artystów Fotografików. Taki nasz stały streetowiec, który świetnie czuje się w tej konwencji. Jego fotografie są bardzo emocjonalne, prezentują wyrwane z tkanki miejskiej wyraziste portrety w konwencji właśnie bresonowskiej, uchwycone w takim właśnie silnym, decydującym momencie. Prezentujące przede wszystkim, można powiedzieć, ludzi starszych, naturszczyków. Jest tam parę zdjęć też młodych ludzi dla przełamania, ale generalnie są to bardzo silne emocjonalnie portrety.
Ja szukam momentu. No, robię, człowiek dla mnie jest numer jeden, robię też architekturę, krajobraz. Szukam w innej fotografii niż ludzka, no, szukam nie widokówek. Widokówki można kupić, trzeba po prostu zrobić takie zdjęcie, żeby było, żeby każdy zwrócił na nie uwagę, a nie takie zdjęcie, które są na ulicy do sprzedaży jako widokówki. Ja z zawodu jestem architektem i staram się skadrować, żeby obraz dobrze wyglądał i tutaj nie mam swoich jakichś wymagań, tylko po prostu jeżeli zdjęcie ma złe tło, coś przeszkadza, to takiego zdjęcia nie pokazuję. No, są zdjęcia wybrane z, z kilkuset danych kuratorowi na wystawę i wybranych jest trzydzieści. Cała fotografia na tym polega. To jest ułamek sekundy.
Często za pięć sekund już nie będzie tego zdjęcia. Może takie jedno z chyba z najlepszych moich zdjęć przy pomniku, przy przejściu podziemnym na Świdnickiej, gdzie, gdzie ludzie wychodzą z podziemi. Ustawiłem na, na statywie, wychodzi kobieta ubrana dokładnie jak ten pomnik, w kapturze z laską i z torebką na ręce. Identyczna kobieta, ręce mi się zatrzęsły, ale zdjęcie się udało.
Co jest wspólnym mianownikiem łączących tych trzech autorów i myślę, że jest to głęboka empatia w stosunku do fotografowanych osób. Jest to i u Kingi, i u Przemka, i u Rafała bardzo widoczne i też, też taki rodzaj fotogenii, która się pojawia na ich zdjęciach, czyli takiej poezji obrazu fotograficznego.